Witam was, moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Xazax, a to jest Diablo trzy i dzisiaj chciałem wam pokazać build Inariusa w praktyce. Kilka osób pisało do mnie, żebym pokazał, jak wykonuję e, przykładowego Greater Rifta, jakiegoś niekoniecznie wysokiego, żeby mniej więcej e, pokazać, jak to wygląda w praktyce.
Co się stanie?
Wydaje mi się, że ten film nie był jakiś niezbędny, aczkolwiek jeżeli ma to pomóc kilku osobom, a kilka osób e, mogłoby z tego skorzystać, to dlaczego nie, dużo mi to nie zajmie. Wybierzmy sobie e, Greater Rifta osiemdziesiątkę, wydaje mi się, że to jest dobry poziom, żeby coś zaprezentować. Um, mój rekord to jest osiemdziesiąt siedem chyba. Um, I wydaje mi się, że to będzie w porządku. Mamy od razu na dzień dobry elitę. Jeżeli mamy elitę, możemy bez problemu od razu rzucić sobie um, naszą krainę umarłych.
Nie mogę tego zrobić.
Jak widzicie, za darmo sobie ją zabiliśmy. No na osiemdziesiątce na dzień dobry za darmo zabić elitę, no to zawsze jest coś. Jak widzimy, z kosy zadajemy bardzo, bardzo duży damage.
Musi się naładować.
Leczymy się również też ciekawie bardzo. No i nie możemy zapomnieć o odświeżaniu zbroi z kości i o rzucaniu klątw gdzie tylko popadnie. To jest bardzo ważne.
Musi się naładować.
Stoimy w Zodiaku. To też jest dosyć kluczowe. I jeżeli tylko oczywiście możemy, to stoimy w Zodiaku. Jak widzicie, ja tutaj już stoję. Strasznie nie trawię tej mapki. Nie wiem, czy wy ją lubicie. Znaczy mapkę lubię, ale nie lubię strasznie e, tego koloru takiego białego, kiedy mają mapki.
Musi się naładować.
Szczególnie ta biała tutaj. Jak widzieliście, w po-, e, tam mieliśmy elitkę. Ja praktycznie nie biłem jej, naładowałem we wszystko, co mogłem klątwami, stanęłem w, mm, w okulusie i dopiero wtedy wyłożyłem w nie moje włócznie.
Musi się naładować.
To jest bardzo ważne, żeby nie ładować tego od razu, przeczekać, jak, jak największa ilość em, mobów będzie.
Obawiam się, że nie.
Mm. Po pierwsze, duża część musi być martwych mobów, no i jak największa część musi być zarażonych klątwą naszą. Em, teraz, jak widzieliście, z samej kosy padły elity, dlatego em, nie musimy używać e, tych, tej włóczni z kości tak często, jak nam się wydaje.
Musi się naładować.
Niektórzy tego cały czas próbują u-, u-, używać, a my nie musimy. Mamy naszą.
Muszę czekać.
Jak widzicie, zbieramy jak największą teraz liczbę mobów, rzucamy sobie krainę umarłych, możemy sobie za darmo zabić tą elitę, co tu jest. Tylko muszę go trafić, który to jest pan.
Nie.
Ten.
Jak zauważyliście, po tym jak zeszły klątwy, ten damage spadł strasznie, dlatego musimy utrzymywać świeżość tych klątw cały czas.
Potrzebuję do tego zwłok. Jestem ranna. Potrzeba więcej czasu.
Jak widzicie, te klątwy, kiedy są odpalone, naprawdę robią bardzo dużo.
Wzywa cię twój wróg.
Okej, mapka nie jest najgorsza, potworki też nie są najgorsze dla nas. Powinienem stać w okulusie w tym momencie. Zwróćcie uwagę, jak skacze moje życie, to łza gwiezdnej tkaczki tak mnie świetnie leczy. Plus wiadomo jakieś właściwości w wyposażeniu.
Musi się naładować.
Przychodzimy, szukamy kolejnej elity. No najlepiej się skupić tutaj na elitach, chociaż jak jest duży, fajny, dużo fajnego trashu, to też można bić. Jest to też dosyć ciekawe. Najgorzej jest, jak mamy dużo, e, dużo bardzo przeciwników, którzy e, atakują na dystans. Okej, mamy dużo czasu jeszcze do końca rifta, więc możemy sobie Krainy Umarłych użyć.
Obawiam się, że
Jak widzicie, za darmo żeśmy sobie zabili elitkę. Mamy mało życia troszeczkę, ale zaraz się tutaj wyleczymy.
potrzeba więcej czasu.
Jak, zwróćcie uwagę na moją pulę życia, jak się wszystko elegancko ładuje tutaj. No i jak pozamiatane. No i okej, i lecimy dalej.
Muszę czekać.
Bardzo szybko to wszystko schodzi. Jest to bardzo przyjemny build, bo my uderzamy praktycznie każdym, każdym, każdą rzeczą, którą mamy na pasku.
Potrzeba więcej czasu.
Jakby nie było.
Muszę
I włóczniami uderzamy, rzadko, bo rzadko. Kosą machamy cały czas. Zbroję cały czas odświeżamy.
Muszę czekać.
Krainy Umarłych praktycznie trzymamy na takie cięższe momenty, ale też używamy ją no, dosyć często w porównaniu do innych skilli w innych buildach, gdzie bardzo często walczy się jednym skillem, a reszta to tylko jego wzmocnienia różnego rodzaju.
Potrzeba więcej czasu.
Ok, Oculus, jeszcze raz jedziemy.
Potrzebuję zwłok.
Widzieliście, jak szybko mu życie zeszło? Pięknie. Mamy elitkę zabitą, wpadamy w grupę mobów. Jak największą część mobów zarażamy klątwą i znowu wysysamy kości.
Potrzeba więcej czasu.
Zobaczcie, same zwłoki po nich tylko zostają. Te resztki możemy już podobijać włócznią. Tak, żeby nie stracić Kirysu Jastrzębia. Kirys Jastrzębia e, działa, kiedy mamy chyba więcej niż dziewięćdziesiąt procent naszego źródła, a my staramy się cały czas to źródło odnawiać.
Musi się naładować.
Tak to mniej więcej wygląda. A i mamy kapliczkę wyładowań, bez problemu bierzemy.
Rozkładaj się i
Za jak najwięcej mobów zarażamy klątwą, one potem padają bardzo ładnie, bo zwiększamy sobie damage po prostu tym.
Potrzeba więcej czasu.
Mamy elitkę, bardzo fajnie. Stajemy w okulusie i patrzcie, no niestety nie mamy zwłok, ale tutaj nawet nie będziemy używać krainy umarłych.
Potrzebuję do tego zwłok. Muszę czekać.
W razie gdybyśmy trafili na cięższą sytuację. No to głównie się tą krainę umarłych trzyma na bossa.
Musi się naładować.
Okej, tu nic nie ma.
I okej, mamy trzeci poziom, jak widzicie, z czasem i z przeżywalnością jest bardzo dobrze. I mamy elitkę, dużo mobów, bardzo fajna sytuacja. W zasadzie to tej krainy umarłych, o kurczę, teraz przez przypadek jej użyłem, przepraszam, to nie było jakieś super mądre, ale jej używamy głównie wtedy, kiedy nie mamy mobów w okolicy.
Nie bój się końca. Musi się naładować.
Kiedy zostaje nam elita, a wszystkie moby zostały zabite, to bardzo ona wolno schodzi, no bo nie ma ciał, nie ma w pobliżu nas y, mobków zarażonych klątwą, przeklętych, chyba tak powinno to brzmieć, tak powinienem to mówić.
Potrzeba więcej czasu.
Mm, I damage zadajemy strasznie, strasznie mały przez to. I wtedy właśnie się przydaje ta kraina umarłych, no bo rzucamy sobie ją. Ok, mamy tutaj elitkę.
Potrzeba więcej czasu.
Ok, chodź tu panie następny.
Potrzebuję do tego zwłok. Nie.
I ostatni. Ok, nie mamy zwłok. Spróbuję go tu przyciągnąć. On chyba jest tutaj z... Chyba się tu przyciął, gościu. I mamy zwłoki jeszcze jakieś tu w pobliżu.
Potrzebuję zwłok.
I zobaczcie, jak nie ma już mobów, no to patrzcie, jak tu wolno schodzi. Ale klątwy robią swoje. Całe szczęście. Okej, mamy kolejną grupkę. No, tak żebyśmy... Chciałbym wam na bossie pokazać, jak działa ta kraina umarłych elegancko w tym buildzie.
Nie bój się końca.
A jeżeli chodzi o szczegóły tego buildu, no to w poprzednim filmu mój powinienem wam wszystko, wszystko, wszystko wyjaśnić.
Nie mogę tego zrobić.
No więc jak widzicie, czyści to świetnie, mordujemy świetnie. osiemdziesiątka to nie jest wcale jakiś niski poziom. Ja wiem, że ludzie robią setki, dziewięćdziesiątki, w moim klanie ludzie dziewięćdziesiątki robią.
Potrzeba więcej czasu.
Pozdrawiam chłopaków. No ale to wiadomo, zależy też dużo od giru. Ja tutaj nie mam jakiegoś wybitnego, dużo od Paragonu, którego też nie mam jakiegoś wybitnego. No i też dużo zależy od szczęścia, troszeczkę od fiszu, można powiedzieć.
Musi się naładować.
Fishing to jest, to jest yy, takie coś, kiedy sprawdzamy, czy jest coś w szczelinie ciekawego, ciekawe potworki, ciekawy układ. I jak nie, to wychodzimy. O, duża liczba mobów, świetna sprawa. Jeszcze przy tym, jak najemnik ma przyciąganie, to on ich bardzo fajnie ściąga w jedno miejsce i naprawdę jest świetnie.
Potrzeba więcej czasu.
Okej, i mordujemy, mordujemy te zastępy.
Musi się naładować.
I zaraz będziemy mieli bossa. Tutaj widzicie same pojedyncze mobki. Jak mamy taką właśnie sytuację, że jest dużo mobków, a mało e, mamy do końca czasu, to znaczy mało mamy już postępu, to trzeba jak najwięcej zwłok narobić na wyższych szczelinach, żeby po prostu z zabić go. Ok, kraina umarłych, on nic nie może zrobić i patrzcie na to.
Bardzo szybko, prawda? Tak więc, moi drodzy, zobaczymy, co nam tam dropnęło. I będziemy się widzieć w następnym filmie. Czy coś ciekawego tu nam się pojawiło? Niestety, z tego co widzę, to nic. Tak więc, moi kochani, dzięki wam wielkie. Mam nadzieję, że komuś pomogłem. Mam nadzieję, że się podobało. Mam nadzieję, że było czytelnie, wyraźnie i dobrze przekazane. Widzimy się w następnym filmie. Pa, pa!